Witajcie kochani. Mam nadzieję, że mnie słychać i widać. Dzisiaj parę takich kluczowych kwestii, które chcę omówić. Kwestie malkontentstwa, dyletanctwa, negatywne komentarze. Również chcę omówić kwestię mojego protokołu grupowego, który ogłosiłem ostatnio, jak również indywidualnego. Już do tego podchodzę. Ja w swoim życiu popełniłem wiele błędów. Ja się tego nie wstydzę, wręcz przeciwnie, potrafię o tym mówić. Sztuką jest właśnie być sobą, przyznać się do popełnionych błędów. Nie mam z tym absolutnie problemu. Najbardziej irytuje mnie co? Irytuje mnie coś takiego, że ludzie kroczą pewnymi swoimi drogami, aczkolwiek oni nie szukają drogi do polepszenia swojego bytu, polepszenia swojego zdrowia, polepszenia jutra. Oni tylko cały czas mówią, nie da się, nie da się, nie da się. Ja takich ludzi w swojej przestrzeni nie potrzebuję. Ja już doszedłem do takiego poziomu świadomości. Ja również nie potrzebuję współpracować z ludźmi, którzy chcą mi udowodnić, że czegoś się nie da zrobić. Nie potrzebuję. Nie potrzebuję również tych pieniędzy. Jeśli komuś pomagam, to pomagam, bo chcę pomóc. Pieniądz jest jedynie skutkiem ubocznym. Zrozumcie to. Tutaj nie chodzi o pieniądze. Tutaj nie chodzi o to, żeby się nachapać tych pieniędzy. No niektórzy ludzie, którzy mają podejście typowo materialistyczne, tak myślą. U mnie tak nie ma. Nie. Powiem wam wprost. Może dla niektórych to będzie szokiem, ale chcę to powiedzieć. Jeśli ja zaczynam z kimś pracować, czy zaczynam wstępnie rozmawiać, ja widzę, że nasza rozmowa się nie układa energetycznie tak, jak powinna, to ja z taką osobą nie będę pracował. I mam takie prawo, ponieważ ja się nie chcę męczyć energetycznie przez następne 3, czy 4, czy 5, czy 6 miesięcy. Nie chcę takiej osoby sprawić przykrości i powiedzieć jej później po tygodniu, dwóch, że przykro mi, ale ja z tobą nie będę pracował. Więc z góry wolę powiedzieć komuś na samym początku, że po prostu nie chcę pracować i nie będę pracował. To się wyczuwa już po pierwszych 2-3 minutach. Wiecie, o co chodzi? To jest ta energia. Albo mamy tą energię, albo jej nie mamy.
Temat po prostu negatywnych komentarzy już myślę, że zakończony. Więc osoby, które mają się za świadome, wyobraźcie sobie, mają się za świadome, nie chcę tu krytykować, tak, ale zadają mi tak głupie pytania, w sumie nie ma głupich pytań, tak, ale oni twierdzą, że są świadomymi, a oni się pytają po prostu, że nie wiem, oni nie mogą tego czy tego dostać po prostu naturalnego. Nieistotne, ja mogę na wszystkie pytania odpowiedzieć, tak, ale jak wyczuwam po prostu w kimś bezmyślność i głupotę, no to jest bardzo trudne. Następna rzecz. Może wezmę ten telefon w ten sposób, bo nie lubię, jak tak nagrywam. O co chodzi? Tak, lubię swoje garnki. <laughs> Wiecie, że one są bardzo praktyczne, fajnie się w nich gotuje. Oczywiście trzeba o nie dbać, tak? To tak tylko o garnkach. Kuchnia jest moim drugim domem. <laughs> Kwestia protokołu mojego. Więc są dwie wersje. Jedna wersja jest wersja grupowa, druga wersja jest indywidualna. Wersja grupowa jest to wersja budżetowa. Zazwyczaj wersja budżetowa jest dla osób, jak samoistnie nazwa mówi, budżetowa, po prostu dla osób, które chcą sobie zaoszczędzić finanse lub ich nie mają. Mogą w taką grupę, w taki protokół wejść, aczkolwiek nie mogą też oczekiwać, że dostaną to, co osoba, która pracuje ze mną indywidualnie. Bo ja się wtedy na takiej osobie tylko i wyłącznie koncentruję, więc chcę, żebyście to wiedzieli. Oczywiście uzyskacie wiele informacji, wiele fajnych, na pewno poprawicie swoje zdrowie, ale z góry mówię, że pewne rzeczy, jeśli macie jakieś trudne schorzenia, to w takiej sytuacji będą potrzebne po prostu dodatkowe konsultacje prywatne. I ja tego nie ukrywam, chcę, żeby to było klarowne. Tylko i wyłącznie prawda i transparentność z mojej strony. Następna rzecz. Jeśli wchodzicie ze mną w konsultacje indywidualne, tutaj macie pełną moją atencję. Przerabiamy wszystko. Poświęcam Wam bardzo dużo czasu, od godziny nawet do półtorej godziny ewaluacji pierwszej konsultacji, drugiej konsultacji macie również godzinę, półtorej. Uważam, że jest to bardzo dużo.
Analizuję waszą historię, waszą diagnostykę, analizuję wasze paznokcie, skórę, wasze oczy, waszą twarz, cerę, każdy system w organizmie do poziomu komórki. Są to nie dziesiątki, abym powiedział blisko 100-200 pytań. Tak to wygląda. Tak to wygląda przynajmniej u mnie. Więc chciałem to powiedzieć. Osoby, które są zainteresowane grupową czy indywidualną, zapraszam. Odpowiem Wam na wszystkie pytania prywatnie. Cennik również udostępnię, nie mam z tym żadnego problemu. Następna rzecz to jest, proszę do mnie pisać przez Messenger, a najlepiej przez WhatsApp. Mój numer, on jest dostępny tylko i wyłącznie przez internet, ponieważ tak zdecydowałem, nie chcę mieć telefonu, który jest dostępny przez internet i nie przez internet, więc ten numer jest stricte tylko i wyłącznie do użytku internetowego. Tak sobie postanowiłem, nie potrzebuję mieć po prostu ludzi, którzy mnie budzą w nocy, nie liczą się po prostu z kogoś prywatnością, więc telefon wyłączam, jak idę spać. Mam nadzieję, że to potraficie zrozumieć i uszanować. Następna rzecz. Kontaktujcie się ze mną przez Messenger, najlepiej przez WhatsAppa. Ponieważ dlaczego? Informacje przez WhatsAppa się nie gubią. Niestety w Messengerze jest tak wszystko zrobione, że czasami jestem w stanie zgubić kogoś informację, więc jeżeli tak się stało, to ja was serdecznie przepraszam. Napiszcie do mnie w komentarzach, że ja się do was nie odezwałem, czy zignorowałem wasz komentarz. Ja do was napiszę. Nie mam z tym absolutnie problemu i za to was przepraszam, ale to już jest wina Facebooka i Messengera. Kochani, zapraszam na mój WhatsApp. Również piszcie przez Messenger. Już podaję numer do WhatsAppa 1 347 497 8191. 1 347 497 8191. Bez względu, czy mieszkacie w Stanach, czy mieszkacie na całym świecie, pracuję z ludźmi z całego świata. Nie mam z tym absolutnie problemu. Mam fantastyczne rezultaty.
I mogę wam pomóc. Ale to trzeba chcieć i to musi wyjść również od was. Powiem również z góry. Jeśli nie jesteście przekonani do mojego protokołu, do tego, co głoszę od lat, to po prostu idźcie inną drogą. Ja do nikogo ani nie zachęcam, ani nie zmuszam, ani nie mówię, że to jest po prostu najlepsze. Nie. Jeśli rezonujecie na tej samej energii, uważacie, że to jest słuszne, super, chcę z wami pracować. I tak to wygląda. Pracuję z wieloma ludźmi. Jeżeli się stosują do tego wszystkiego, co mówię, są efekty. Jeśli nie, jeśli nadal piją alkohol, jedzą cukier, ja robię wszystko, co mogę, bo używam wielu, jakby nie było, wielu różnorodnych, naturalnych terapii, a oni dalej swoje, no to taka współpraca jakby nie ma sensu. Kochani, macie pytania, piszcie, najlepiej przez WhatsAppa, jeśli nie, to Messenger. Jesteśmy w kontakcie. Podam jeszcze raz numer. 1 347 497 8191 1 347 <laughs> Już ja się pogubiłem. 1 347 497 8191. Pozdrawiam Was. Dużo ciepła, miłości do Waszych partnerów, partnerek, żeby Wam się darzyło, żebyście byli zdrowi i tego wszystkim życzę. Pięknego tygodnia. Pozdrawiam Was serdecznie.